Pierwszy raz wsiadłem do samolotu, jak miałem 20 lat, a dzieci dzisiaj, mając 2 lata, najczęściej już 20 razy leciały w samolocie. Rynek lotniczy bardzo się rozwija i bardzo zmienia. W 2004 roku powstała regulacja, która zdyscyplinować miała rynek. I mamy dzisiaj zjawisko takie, że regulacja istnieje od kilkunastu lat. Lotów jest coraz więcej, rynek rośnie, pasażerowie podróżują, a z tych odszkodowań korzysta niewielka część uprawnionych do tego pasażerów. Więc wymyśliliśmy sobie, że należy tych pasażerów wzmocnić w relacji do linii lotniczych i stworzyć platformę technologiczną, która pozwoli im uzyskiwać należne im odszkodowania. W ten sposób powstał GIVT. GIVT, który ma być swego rodzaju niespodzianką, zaskoczeniem dla pasażera, bo naszą misją jest nie tylko uświadomienie pasażerom, że należą się im odszkodowania, ale też dostarczenie im bardzo szybko gotówki, która zamienia podróż i problemy z nią związane w przypadku odwołania lotów na bardzo miłe zaskoczenie. Pierwszego pasażera, który miał problem z linią lotniczą, przyjęliśmy w lipcu zeszłego roku i od tego czasu już kilkanaście tysięcy osób zgłosiło się do nas ze swoim problemem. Za kilka lat GIVT w swoich planach ma ambicje obsłużyć dziesiątki tysięcy pasażerów na terenie całej Unii Europejskiej, a nawet poza Unią Europejską. Szereg pasażerów jest uprawnionych do tego odszkodowania, w którym pomagamy dzięki regulacjom, które obejmują loty również poza teren Unii Europejskiej. GIVT ma bardzo ambitne plany. Aby je zrealizować, niezbędne było bardzo silne zaplecze finansowe. Na początku przedsięwzięcie udało się sfinansować z środków własnych, potem dołączyło kilkunastu inwestorów indywidualnych, a ostatnio, niecały miesiąc temu, rodzina Zaleskich, która z bardzo silnym wsparciem finansowym wspiera nasze przedsięwzięcie po to, żebyśmy mogli dynamicznie rozwijać się na terenie całej Unii Europejskiej. Pani Helen Zaleski, która ma ogromne doświadczenie biznesowe i wspierała już w Polsce przedsięwzięcia o dużej skali, objęła funkcję przewodniczącej Rady Nadzorczej i z jej osobistym zaangażowaniem bardzo wierzę, że będziemy jeszcze silniej i szybciej mogli się rozwijać. Miesiąc przed planem rozpoczęliśmy działalność poza Polską od krajów takich jak Rumunia, Bułgaria, Węgry. Za chwilkę będziemy obecni w większości krajów Unii Europejskiej.